Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek kropka p l i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Draw the Sticman Epic, oh yeah. Z tego co ostatnio pamiętam, mm, ostatnio właśnie odblokowaliśmy sobie chyba ten ostatni poziom, bo właśnie do niego prowadzą wszystkie te strzałeczki. No fajnie, ale nie, jednak będziemy musieli jeszcze przejść tak, żeby odblokować te dwie, przejść je. E, z czego jedno mamy tutaj już odblokowaną, także tu się przejdziemy. A w następnym razem myślę, że jeszcze odblokujemy ten poziom, tak, wypadałoby. No dobrze, zatem przejdźmy się tutaj na tą mapkę i zobaczmy, co tam jest ciekawego. Oho, piracka flaga. Ognisko, spoko, dobra. Możemy zrobić sobie klucz oraz toporek, więc zróbmy sobie toporek. Tak, zrobimy taką śmieszną siekierkę. Powiedzmy, że to siekierka. Dobra. Zobaczmy, czy coś nie będzie jeszcze najpierw w tych skrzynkach tutaj. Dobra, na szybko rozcelowany toporek, ale będzie działał? Działa, oczywiście. Uderzamy rączką i tak działa. Tum, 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 tum. Dobra.
Dwa, trzy. Okej, jednak nic nie było. Chociaż jeszcze są... Ojej, ile tych skrzyń tu jest. Całkiem dużo. Nie, dobra, to nie będziemy rozwalać. Myślę, że będą tylko tutaj na początku. Jak są wszędzie, no to cóż, e, troszkę tego dużo. Króliczki. Ej, nie rozwalaj krzaka. Po co? Da się ściąć te drzewo? Uwaga, króliki. Nie, tego drzewa się ściąć nie da. Hmm. Dobra. Mam z sobą jakąś interakcję? Nie. Przejdźmy się zatem z powrotem. Tu gdzieś była brama. Tutaj sobie przyszliśmy. Wiosła nie mogę wziąć. Hmm. No dobra. Weźmy sobie zatem... Ups. Nie tak. Um, klucz. Narysujemy kluczyk. Ładny kluczyk. Dobra. I tak w razie czego już w pogotowiu toporek, jakbym miał się za chwilę przy-, przydać. Okej. Co my tu mamy? Hmm, jakiś panel z tyłu, także myślę, że będziemy musieli do niego się dostać. Hmm, hmm, hmm. Ale nie możemy nic podpalać, więc zakładam, że będzie trzeba rozwalić te parę skrzyń. Hmm. Oho. Tu już coś mamy. <laughs> Krzywy toporek? Okej. Dwa, trzy. Jeszcze jedna. Dobra, czyli tylko w tej coś mamy. I to jest na kluczyk. Dobra, to będzie dziwny kluczyk. Duży klucz. <laughs> Hmm. Jakoś to mi nic, kompletnie nic nie dało. Pomyślmy chwilę. Cóż by tu można zrobić? Na siebie podpalać raczej nie będę. Ale jak weźmiemy... Nie, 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 ja chcę siekierkę. O, siekierka. Au. Hmm. Damn it. Co by tu wykombinować? Dobra, trzeba będzie porozwalać troszeczkę tych... Co to w ogóle wyszło, to nie wiem. E...
Trzeba by porozwalać tak nieco skrzyń. Może coś w nich jest, może coś przeoczyliśmy. Robocik. Okej. Zatem może... Tam jest jeden kluczyk, ale dorobimy sobie drugi. Zobaczmy, co z tobą mogę, kolego, zrobić. Aha. Mogę cię poprzestawiać w ten sposób. Weźmy od razu już parę kluczyków. O. <laughs> Bardzo krzywych zresztą, ale to oto dwa. I tak się za chwilę zużyją. Spróbujmy teraz użyć tego. Aha. Weźmiemy ten kluczyk. Korzystajmy go. Bierzemy ten. Okej, jedź. Jaki piękny drift. No dobra, jeszcze raz. Chyba trzeba będzie cię teraz przestawić, koleżko. Tak. Od razu kolejny klucz. Już od razu <laughs> na zapas. Nie wiem, co to w ogóle wyszło. To nawet jak klucz nie wygląda. Dobra. Idziemy tutaj. Jedziemy, jedziemy. Nogi! <laughs> Damn, zapomniałem, że muszę stać daleko od tego. O. Damn it. Dobra, ale tym razem już wiemy, co mamy zrobić. Tak myślę. Okej, rozwalamy. Najpierw otwieramy bramę. Potem, dobra, tym małym toporkiem rozbijamy jedną ze skrzyń, tylko którą teraz? Chyba tą drugą. Oh yeah. I tą skrzynię. Weźmy zatem kluczyk. No, come on, podnieś go. Zobacz, jaki ładny. No właśnie. Użyjmy tej maszynki. Dobra, nie jesteśmy zbyt mądrzy, więc musimy obejść wszystko dookoła. Damn it. Jednak trzeba to skosić.
Okej. Robocik już sobie powoli jedzie. Um, musimy go chyba teraz przestawić. <laughs> Ja... Dobra, trzeba to zakolorować. To musi wyglądać jak klucz, bo to co rysuję to jest masakra. Ach. Dobra, przestawmy cię. Raz, dwa, okej. I teraz driftuj. Um, nie, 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 tak, nie tak. To będzie trzeba skosić. I to też. Hmm. Tylko tu jest świeczka. Ciekawe, czy ten robocik będzie cały czas płonął. Hmm, tego nie wiem. Za chwilę wszystkiego się dowiemy. Teraz trzeba cię, koleżko, znowu poprzestawiać. Ach, jedno kliknięcie. Nie, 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 jeszcze raz. Tak i... Okej. Podnieś. Dziękuję. Dobrze. I teraz musimy kliknąć i uciekać, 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 uciekać. Yeah! <laughs> Udało się. Uuu. No, to było coś. Dobra. Zobaczmy tylko, co jest dalej. Hmm, zapewne w którejś ze skrzyń będzie też taki nadajnik. Więc zobaczmy sobie, czy rzeczywiście mam rację. Hmm. Jest robocik. Więc robocikiem tam na pewno pojedziemy. Tam na drugą stronę. Nawet dwa. Uuu. A czy w tej skrzyni... O, tu jest dynamit. Okej, okej. Tak więc tu zapewne będzie ten kontroler. Zobaczmy. O, o, oho. Tak jest. Narysujmy kolejny klucz. Tylko tego koleżkę by trzeba... Nie, wystarczy chyba go aktywować. Dobra. Teraz cię musimy przestawić. I jedź jeszcze raz. Nogi w nogi w nogi.
Bum. Już? Haha. Udało się. Okej, tylko co mamy tutaj? Hmm. Dla bezpieczeństwa, chociaż zapewne nie będę umiał zaatakować, weźmy, zróbmy siekierkę. Uhu, kontroler. Zobaczmy najpierw, co jest w tych skrzynkach. Czy tu będzie coś ciekawego? Nie, w skrzyneczkach może i nic nie ma. Ale jeżeli użyjemy kluczyka, to coś się stanie. Oho. Tu się coś aktywowało. Hmm, hmm, hmm. Piracki skarb, damn. Ale fajnie. Nice. Nie wiem, na co on się przyda, bo troszeczkę pieniążków już widzieliśmy po drodze, ale tak jakby nie bardzo się przydały. Zobaczmy, może tu będzie też kontroler. Jak ty to trzymasz? Ze mną coś, coś jest tu serio nie tak z tą postacią. Ja to trzymam za ostrze. I rąbię tym, tym, tym rączką. Tak, to jest po prostu geniusz. Takie rzeczy tylko u Szybka. <laughs> Tak? Jeszcze raz, okej, okej. Do góry! Aha. No dobra, to jeszcze raz. Ciekawe, czy od razu mogę narysować coś, co będzie u mnie w łapce. Nie. Damn it. Na szczęście jest toporek pod ręką. Damn, zbugowało się. O. Taki ładny kluczyk. Dobra, powiedzmy, że to jest klucz. To jest taki, wiecie, specjalny. Prawie jak pistolet. Jeszcze wyżej? Nope. To już za wysoko. Hmm. Trzeba cię sprowadzić na dół. Użyjemy do tego kolejnego klucza. Dammit, ile już tego narysowałem.
Dobrze, weźmy ten klucz. Aktywacja. Hmm. Nie kumam. <laughs> Zobaczmy, czy tak pojedziesz. Dobra, dookoła. Nie, nie, nie tak, nie tak. Naokoło. Dobrze, tu się zablokował. Więc jeżeli się uda... Do kontrolki. Ohoho. Damn, ale ty koleżko płoniesz. Jak ja mam cię przestawić? Uh-oh. <laughs> Popsuł się. Damn it. Musiał najwidoczniej jechać z drugiej strony. No cóż, zobaczymy jeszcze, co jest z tej strony. Hmm. Tu jest przejście. Czyli tam chyba było drugie pod tą stertą złota, coś mi się wydaje. Tak więc przejdźmy sobie tu i zobaczmy. Tak, odblokowaliśmy tą ścieżkę właśnie tutaj. Tylko... Uuu. To co było pod złotem? Hmm. To może tak jest. Jeżeli jesteście ciekawi, to zrobimy to w kolejnym odcinku. A, smoczek. No cóż, e, można tego było się spodziewać po jajku. <laughs> Dobra. Jeżeli jesteście ciekawi, co było pod tym złotem, mogę razem z wami to jeszcze spróbować przejść e, następnym razem, tak? Czyli bez główkowania zbyt długo, to chwileczkę nam zajmie, żeby tam dojść i pogłówkujemy tylko, jak posterować robocikiem. A, I również będziemy musieli przejść albo tą pajęczatą drogą, gdzie był futrzasty stworek, albo poszukać jeszcze jednej drogi, mm, tu z armatą. W każdym razie musimy jeszcze odblokować następnym razem ten poziom. Tak. Tak więc w następnym odcinku na pewno będzie to, tutaj, gdzie biegamy, i ewentualnie jeszcze coś z tych rzeczy. Jeżeli chcecie zobaczyć, co tam było, napiszcie. Będę czekał na komentarze. A tymczasem trzymajcie się, dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, zalajkujcie. Trzymajcie się, cześć!